Izabela Piotrowska-Gross, serdecznie Państwa witam ponownie. Prezydent Rudy Śląskiej Andrzej Stania jak zwykle jest naszym gościem i w tym programie odpowiada na Państwa pytania zadawane telefonicznie. Witam serdecznie, panie prezydencie.
Ja też witam serdecznie.
Jak nastrój w ten kolejny pochmurny dzień, panie prezydencie?
No przede wszystkim, słuchajcie, musimy mieć słońce w sercu, wtedy będziemy niezależni od pogody, ale generalnie rzecz biorąc bardzo taki skupiony, dlatego że wiele osób w naszym mieście dzisiaj przeżywa tragedię, bo woda im się wdziera do mieszkań, albo już im się wdarła i mają udrękę od 2 dni, czy uda im się uratować dobytek, czy nie.
Panie prezydencie, do tego przejdziemy w dalszej części naszego programu, ale porządek, proszę państwa, musi być, dlatego rozpoczynamy od odpowiedzi na pytania, które były zadane w poprzednim programie. Ja wybrałam dwa. Panie prezydencie, dwukrotnie już był telefon w sprawie wycinki drzew pomiędzy numerem 12 a 14 na ulicy Międzyblokowej. Co możemy odpowiedzieć w tej sprawie?
No tak, rzeczywiście była tam po raz kolejny komisja, która miała orzec, co należy wyciąć całkowicie albo przyciąć i muszę powiedzieć, że po pierwsze, jak Państwo dzwonicie, to prosiłbym bardzo, żebyście uzgodnili z sąsiadami stanowiska. Żeby nie było tego, że jedni uważają, że jest dobrze, a drudzy uważają, że trzeba to wszystko wyciąć. Na pewno będzie to przycięte, takie są ostateczne ustalenia po tej ostatniej wizycie.
Kolejny temat, który niepokoił mieszkańców Goduli ulicy Lipińskiej, biały osad, który się pojawia zwłaszcza po takich opadach na ich oknach. Czy coś w tej sprawie udało się ustalić?
Tak jest. Panie redaktor, przeprowadziłem długą naradę z kierownikiem Sanepidu w Rudzie Śląskiej. Skonsultowaliśmy problem i z wojewódzkim sanepidem i ostatecznie stanęło na tym, że zlecamy to jako miasto laboratorium z certyfikatem w Częstochowie, które samo wykona pobranie próbek i podda analizie po to, żeby nam odpowiedzieli nie skąd to pochodzi, ale co to jest. Bo to jest najważniejsze, żebyśmy wiedzieli, czy to jest szkodliwe, czy to nie jest szkodliwe. I w tym kierunku w tej chwili działamy.
Dziękuję bardzo. Jest pierwszy telefon. Rozpoczynamy zatem. Dzień dobry, witamy w programie.
Dzień dobry, moje nazwisko Witkowska Barbara.
Halo? Dzień dobry.
Ja po prostu z takim pytaniem do pana prezydenta.
Dzień dobry.
Mi chodzi po prostu o mieszkanie socjalne. Ja kiedyś pisałam do was pismo po prostu i już trzeci raz dostałam odpowiedź, że mam czekać w kolejności po prostu. I ja sam też pisałam pismo o rozmowę z panem prezydentem miastem, ale nie wiem, czy pan przegląda w ogóle moje papiery. Po prostu ja mieszkam na Halembie na Zamenhofa 6. Po prostu to nie jest moje mieszkanie, to jest spółdzielni Luizy. Po prostu i tym mieszkaniem jest po prostu najemca Adrian Bednarski po prostu. I nie wiem, co mam w tej sytuacji po prostu zrobić. Ja się po prostu, panie prezydencie, po prostu boję się, że on kiedyś ze swoją rodziną tutaj się wprowadzi po prostu. I ja mam po prostu jeszcze dwóch dzieci niepełnosprawnych do tego tutaj.
No to znaczy tak, to nie jest tak, czy ja przeglądałem, czy nie. No, mamy cały zespół ludzi, którzy pracują nad problemami mieszkaniowymi, głównie problemami mieszkań socjalnych, bo to powiedzmy jest jakaś sprawa, która nam leży jako zadanie i no, w miarę możliwości te problemy rzeczywiście rozwiązujemy, realizując, przydzielając te mieszkania socjalne, ale potrzeby tych mieszkań socjalnych są tak ogromne, że nie jesteśmy w stanie nadążyć za wzrostem tego zapotrzebowania. Często, niestety, każdy rozwód powoduje, że jedna ze stron stacza się jeszcze bardziej i znajduje się w potrzebie mieszkania socjalnego. Realizujemy oczywiście tylko po wyrokach, ale i tak idzie to za wolno. Ja jestem zrozpaczony, że nie mogę więcej tym osobom pani pomóc szybciej, niż bym chciał.
Tylko, panie prezydencie, tylko chodzi po prostu, że ja już miałam sprawę po prostu o eksmisję po prostu. I teraz też dostałam papier ze Luizy, że mam do 30 kwietnia się wykluczyć z tego mieszkania. Po prostu i tu kiedyś była też u was taka, u mnie pani, od was z Urzędu Miasta. Ja też pisałam taką prośbę, żeby się z panem spotkać na rozmowę i mi napisali, że to jest bez sensu z panem rozmawiać. Ja tak dostałam na odpowiedzi po prostu, 4 maja dokładnie stąd.
No to jest o tyle bez sensu, że ja muszę sam przestrzegać prawa i muszę przestrzegać kolejki, która jest, a jeżeli uważamy, że trzeba coś przyspieszyć, to od tego jest Społeczna Komisja Mieszkaniowa, wieloosobowy zespół, który orzeka o tym, czy ta sprawa jest na tyle wyjątkowa, że zasługuje na przyspieszenie w realizacji. Także proszę się uzbroić cierpliwość, podać jeszcze adres, pod którym pani teraz jest, żebym ja mógł poszukać pani sprawę i zobaczyć, jakie są koleje rozpatrywania. Pani mieszka na ulicy?
Zamenhofa 6/2.
6/2. Dobrze, to już mamy zapisane i po adresie dojdziemy do osoby. Dobrze?
Panie prezydencie, a jeszcze mam do pana taką prośbę, po prostu sprawę. Prawdopodobnie już tak słuchy odchodzą po prostu, że od września po prostu nie mają dzieci wozić minibusiki. Czy to jest w ogóle prawda?
No nie wiem, czy będą jeździły minibusiki, na pewno dzieci będą miały środki finansowe na transport, na dojazd do szkół, także o to się proszę nie martwić.
No, bo pan wie co, bo tu chodzi, że ja mam właśnie te dwóch tych dzieci niepełnosprawnych, a jedna pójdzie do zerówki teraz od września, no a tą druga tam chodzi do szkoły specjalnej na Birszowice po prostu, a tą drugą to ja mam też, panie Prezydencie, po prostu że muszę ją pilnować, też ani pracy nie mogę podjąć na dzień dzisiejszy, w ogóle też mi jest po prostu ciężko z tym. Po prostu ja będę musiała też pilnować tą malutką, bo ja nie wiem, jak to będzie z tą zerówką, po prostu ona ma na sobie po prostu na 5 chorób po prostu.
No tak, to dzięki za zwrócenie uwagi na ten problem.
Dziękujemy bardzo. Zanim odbiorę kolejny telefon, apeluję do Państwa i bardzo proszę o to, żeby starać się przestrzegać czasu, zadać pytanie Panu Prezydentowi i dać szansę innym, ponieważ telefony dzwonią bez przerwy, a ja jeszcze mam pytania, które dotarły drogą elektroniczną. Dzień dobry, witamy w programie.